Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Bartosz, ze mną jest.
Tix, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Oto top 10 ciekawostek o Mangle. Autorzy Bartek Man i Tobiasz 123. Dobra, ciekawostka numer 10 przeczyta Tobiasz.
Ciekawostka numer 10. Obrazek z pierwszej części gry, pokazany w ostatnim odcinku, ukazuje nam wszystkie martwe dzieci symbolizujące następujące postacie: Foxy'ego, Bonniego, Chicę i Freddy'ego.
On ma zwinięte wersję. Ciekawostka numer 9 przeczytam ja. Mangle jako jedyny animatronik jest niedokończony, ponieważ w trailerze widać, jak ma być wyniesiony na śmietnik. Ciekawostka numer 8 przeczyta Tobiasz.
Ciekawostka numer 8. Mangle we FNAFie 2 ma zaszyfrowaną wiadomość i chciał się z kimś skontaktować.
Ciekawostkę ty mów, że mów, że jest. Ciekawostka numer 7 przeczytam ja.
Przeczyta Bartek.
Czy widzieliście, że...
Wiedzieliście.
Wiedzieliście, że tak naprawdę to Balloon Boy miał pomagać Mangle'owi. Jednak Scott w ostatniej chwili zmienił plany, dlatego pomaga Foxy'emu.
Ciekawostkę numer 6 przeczytam ja. Mangle miał być przyjazny, a właściwie jest przyjazny. Dlatego przed jumpscarowaniem nas czeka, zamiast uderzyć od razu, by poznać konfigurację, według której się poruszamy. Ciekawostka numer 5 przeczyta Bartek.
Mangle przez to, że czeka, uderza w najsłabszy punkt, czyli płat czołowy, który znajduje się pomiędzy częścią klinową a skroniowym, w głowę swojej ofiary. Oznacza to, że mógł być on sprawcą The Bite of FD7.
Ciekawostka numer 4 przeczytam ja sam. Ludzie myślą, że przez to, że Toy Chica, kiedy wychodzi ze swojego miejsca pobytu, traci dziób. Natomiast Mangle go wtedy zabiera.
Salto
Natomiast nie jest to do końca prawidłowa teoria, ponieważ wiele razy dzieje się tak, że podczas wtedy, kiedy Chica stoi na swoim miejscu, a Mangle już wyszedł, nie traci ona swojego dziobu, natomiast traci go później, kiedy sama wyjdzie ze swojego miejsca pobytu. Ciekawostkę numer 3 przeczyta nie kto inny jak Bartek.
Mangle po różnych językach znaczy co innego. Na przykład brakujący lub po hiszpańsku znaczy odrębny. Ciekawostka?
Ciekawostka? Dobra.
Ty pierwszy.
Ciekawostkę numer 2 przeczytam ja sam i będzie to moja ostatnia ciekawostka, którą przeczytam w dzisiejszym odcinku. A brzmi ona następująco. Mangle jako jedyny animatronik jest najspokojniejszy i wyczekujący, ponieważ nie atakuje od razu. Świadczy to o tym, że dlatego, że w Kickowie zadawał się z dziećmi, obserwował je i nie atakował, ponieważ miał być tak zaprogramowany. Oraz ostatnią ciekawostkę z dzisiejszego odcinka przeczyta wam Bartek.
Mangle jako jedyny ma tylko głowę. Egzoszkielet swojego ciała, natomiast gdzie jest jego kostium? Dziękujemy za uwagę. To 10 łapek w górę, nowe ODC top 10.
Trzymajcie się, na razie i cześć.